że nie, chociaż. Czy mam zobaczyć? Takiej hipotetycznej walki ja versus y, pasternak w MMA, oczywiście, to kto by wy wygrał? O kurwa, zobaczył. O, dobra, panie Michale. Y, mm, o kurwa, aż się spociłem ty no. Głupio wyszło, co? No. A, no. <laughs> Oj, kłopoty, kłopoty Najmana, widzowie, kurwa ty. O. Problem, mamy problem, widzowie, nie będzie live'ów przez pół roku. Oj, czekaj, czy mnie poskładają do kupy? O. Kurwa, no właśnie, no mogłem siedzieć, w tym wypierdzianym fotelu walić konia, a nie mi się kurwa zachciało. Jakiś challenge podejmować, nie? Dobra, czekajcie, ja muszę coś przeczytać. Szanowni Państwo, Szanowny Panie Michale, e Chciałbym pana i, i też wszystkich bardzo przeprosić za moje wczorajsze zachowanie. Hmm, na Kiku. E, taka sytuacja nie powinna mieć miejsca, już nigdy się nie powtórzy. Pozdrawiam, Sergiusz. No. <laughs> Może się uda, stary. Może się przesyła 5 zł i 85 nie mogę się doczekać parówki Pana Marconia przez najlepszego reżysera Amadeusza Ferrariego. To co lubimy. Oj, jest, jest problem co? Prawdzamy skilla uczestników mów. Hey, de! Dobra, dam followka, żeby nie było, że gdzieś, że jakaś tam... Nie ma złej krwi, co? To zdartek. Kurwa. Waliłem wczoraj strzał z Costeronu i mi odpierdoliło, przepraszam. Sarał trumnę dał emotkę lipa jest Kurwa, no przecież jak on mi przypierdoli to będę taki mądry jak zabiegł. Radek XOP przesyła 9 zł i 75 groszy.